Z tej strony Radek RIX. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj postaramy się stworzyć Cesarstwo Niemiec. Czy mi wyjdzie, nie wiem. To jest ważne, żeby się postarać, no. Mm, więc tak, zaczynamy sobie Niemcami grę. Przede wszystkim najpierw sobie usunijmy sobie. Mm, na początku będziemy bardziej wojować. Nie wiem w ogóle od kogo zacząć, tylko zanim niestety... To to jest złe, zanim będziemy mogli stworzyć Cesarstwo Niemieckie, to będziemy najpierw Republikę Weimarską i to jest to. Przyznam, że słabe. Więc, ale możemy się już szykować na Polskę. Więc sobie zrobię. Yy, więc tak, szykujemy się na Polskę. Yy, jak w trzydziestym dziewiątym, albo nie, albo nie wiem, w siedemdziesiątym piątym w sumie nie, nie siedemdziesiątym piątym, bo wtedy były rozbiory. Ha, no a mamy już dużo pieniędzy. A Polska się tu zbroi. To nie miłe trochę, ale dobra. Kurde. Szybko nazbieramy sobie pieniążki, żeby teraz jeszcze na wszelki wypadek tutaj dam. Okej, możemy rozpoczynać atak. Wpierw w Berlinie zrobię trochę więcej, bo ochrona, ochrona stolicy, powiedzmy szczerze, jest najważniejsza. Okej. Okay. Wiedziałem, że tym też będzie się można atakować. Chyba niech to idzie tam, bo tak mi się chce. Zobaczmy, dobra. Więc tak to będzie się prezentować na ten moment. Wow, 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 trochę poszli. Nie, tym razem z takimi jednostkami to Polacy przesadzili. Ile jeszcze brakuje mi dużo. Nie, tutaj nie będę się ruszać lepiej, bo... Okej, więc tak. Napadamy sobie na Polskę jak w trzydziestym dziewiątym. Na wszelki wypadek sobie trochę tutaj wyślę. To ja to musimy podzielić te jednostki. Tutaj mamy już mało tego. No właśnie, prawie nam tą jednostkę zatukli. I my czego potrzebujemy? No.
Niedługo już podbijemy wszystko, co mieliśmy. I spróbujemy sobie zrobić jakieś rozmowy pokojowe, bo nie będziemy tutaj toczyć wojny tak w nieskończoność rzeczywiście. Nie wiem, czemu powiedziałem nieskończoność, nie pytajcie się. Ojojoj. Na szczęście to miałem zamek, ja nie mogę. Ja tutaj muszę bardziej ciągnąć. Może tutaj coś na tym, na ten ten wyślę, bo... No, właśnie o tym mówiłem. Trzeba tutaj wszystko tak... No super, nie trzeba było nawet rysować. Spróbujmy z nimi pokój, bo trochę tak... Tak szczerze powiem, nie chcę już toczyć tak z nimi wojny. Cztery minuty tylko? To szybko. Aha, będziemy musieli podbić całą. Tam już wszystko idzie, dobra. Wszystko jest git. No, ale spokojnie, to za chwilę się podbije. No właśnie o tym mówiłem. Ten będzie brawo. Hmm? No spodziewałem się więcej tego w Warszawie w ogóle. Dlatego coś mi się tak przesłało może. Na wszelki. Jeszcze na Kraków. Agentem będzie. O, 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 bo nie daję szans. A chcę, bym ja ślub. Hmm. Więc tak. Ja film jeszcze trwa. Dobra. Słuchajcie, tak bym chciał, żeby to się nie przerywało, że normalnie nie wytrzymam aż.
Teraz mamy wszystko już git. Chyba mamy już wszystko ogarnięte i niedługo może będziemy mogli już stworzyć to cesarstwo. Myślę, że już według mnie mamy już wszystko ogarnięte. Przynajmniej według mnie. A, więc spoko, Polska pokonana. Trzeba szybko y, sobie... My tylko weźmiemy chyba to, co ma właśnie to, co miało właśnie to cesarstwo, bo po co nam więcej, nie? Okej. Chyba nie więcej tyle miało, chociaż nie, nie, oni jeszcze mieli to. O, to jest lepiej. No i spoko, Polska. Fajnie, podoba mi się. Poczekajcie, przesunę sobie kamerę. Myślę, że spoko, podbiliśmy sobie Polskę. No, musimy tutaj poczekać. No i super, asymila- tej asymilacja się będzie ogarniać. Tymczasem my sobie wszystko przenosimy do stolicy. Powiem, że trochę trudne to było w ogóle. Ja zobaczmy, co stworzymy. O tak. Co to ja robię? Nie, nie, nie. Wiem, zrobimy trochę armii. Nie powiedziałbym, że trochę, tylko dużo dość. Dużo armii i właśnie spróbujemy wysłać ultimatum. Jak to jak nie pyknie, to trudno. Ale to, bo ja teraz szybko sobie wysłać wszystko tam na fronty. I w ogóle wszędzie, wszędzie tak. Mm, dobra, więc tak. Więc sobie tak podzielimy sobie szybko, idźcie moje jednostki, będziecie iść, aż nie będziecie wkurzeni. Ej, panie, dawaj ten Kaliningrad, bo będę zły. Atakuję. Skoro tak się... Skoro tak chcą, to wypowiadamy wojnę i szybko zdobywamy Kaliningrad. I próbujemy zrobić pokój. No i super, ale essa. I tak się to robi, gdy masz essę. Co jest? Czemu tak mało? Myślałem, że ja mam taką małą asymilację, że nic nie zrobiłem. Więc udało nam się Kaliningrad zdobyć. Chyba to za chwilę Litwę ogarniemy, no chyba, że się zgodzą na nasze ultimatum. W takim razie nie, musimy wypowiedzieć wojnę, to czekajcie, to ja jednostek sobie zrobię. Bo teraz straciłem na tym ataku na Rosję.
No a nasze jednostki też będą tam iść do tego. Czemu oni przez morze idą mianowicie? No i teraz jednostki są zrobione. Litwa, jeszcze raz możemy ich... Ostatnia, to jest ostatnia szansa dla nich. Jak się już nie zgodzą, to tyle. Dobra, wojna w takim razie. No tyle potrafię. Spodziewałem się więcej w sumie. Uda nam się na to dwie tury. Czy tam było trzy, nie pamiętam. Ale trzy to i tak już dużo nie jest. Spoko, jest git. Ja chcę tylko tą Kłajpedę, czy jak to jest. Nic nie potrzebuję więcej. Dziękuję. Czy tak trudno było? Mogliście po prostu oddać. Teraz wszystko do Berlina. No, niech sobie oni dojdą wszystko tak spokojnie w sumie. Okej, więc co my możemy teraz zrobić? No tak. Stworzyć Republikę Weimarską, żeby później stworzyć Cesarstwo Niemieckie. No tak. I teraz jeszcze potrzebujemy tego. Lotaryngii. No w sumie tak, prawda, w sumie. Mieli Lotarynginię. No i tak będę musiał teraz zrobić. <clears throat> Bo ja potrzebuję tej Lotaryngii, to jest konieczne po prostu. Jest. W sumie wszędzie tak zrobię, żeby tak... Tak na pewności. No może tak przesadziłem, ale dobra. A nie, ultimatum, żeby nie było, żebyśmy nie, żeby zobaczyć, czy to było konieczne. Dobra. W takim razie wypowiadam ci im wojnę. Repu- a dokładnie to Republika Weimarska. Nie. Zobaczmy. Spróbujmy pokój, a tymczasem teraz zwiążmy armię. Nie możemy, dobra, trudno. Mm, Proszę rozmowy pokojowe, no kurde. Nie mogę wziąć Lotaryngii, muszę coś jeszcze podbić. Więc tak.
O kurde, ja się tego nie spodziewałem, taki duży liczby. O, teraz możemy? Zobaczymy sobie szybko. Ja chcę tylko Lotarynginię, świetnie. Super, dziękuję ci, Francjo. Naprawdę super. No tak, nie mam pieniędzy. Tymczasem to ja zwiążę tego. Tej armii, bo nie potrzebuję przecież tyle. W ogóle to możemy już stworzyć Cesarstwo Niemieckie. No i tak jest, udało nam się, moi drodzy! A, przepraszam, myślałem, że mi się włączył film, dlatego szybko sobie włączamy. Więc tak, moi drodzy, udało nam się stworzyć, mm, wiecie, nasze Cesarstwo Niemieckie. Ale przepraszam, że, że to, że się wkurzyłem, ale myślałem przez chwilę, że mi się fi- film wyłączył i że moje starania poszły na marne, więc mm, przepraszam za moje wkurzenie. Ale naprawdę myślałem, że już mi się film wyłączył, a to było wszystko tutaj, tutaj. To tutaj było. A więc tak, no. Chyba możemy się pożegnać. Bo udało nam się to stworzyć. Mm. I powiem, że dość szybko, więc pa!